Cześć, z tej strony czytacz Daniel. Atmosfera dzisiejszego odcinka jest bardzo gorąca, a emocje sięgają zenitu. Sam, gdybym nie był tak nieustraszony jak jestem, z moimi nieustraszonymi, namalowanymi markerami tatuażami, drżałbym ze strachu na myśl o tym, co was czeka. Ale nie uprzedzając faktów, rozsiądźcie się wygodnie, weźcie trzy głębokie wdechy albo pięć, przestańcie obgryzać paznokcie, na to będzie czas później i wsłuchajcie się w czytaczową rozkosz, brzmiącą cudownie w uszach jak morska bryza. Dwie książki. Dwie książki udało mi się przeczytać od czasu naszego ostatniego spotkania i tak się składa, że obie te książki są nieco depresyjne, ale i obie dotyczą ludzi nieustraszonych. Pokazują nieustraszonych ludzi, którzy nieustraszenie walczą o swoje życie i szczęście. Na start Efekt Rosie Graeme Simsion, kontynuacja kapitalnego projektu Rosie. Książki, którą przeczytałem z powodu Igrzysk Śmierci. A to dlatego, że najpierw dowiedziałem się, że ma powstać ekranizacja tego filmu z Jennifer Lawrence w roli głównej. Ostatecznie okazało się, że Jennifer w tym filmie wcale nie zagra, co nie zmienia faktu, że książka była bardzo ciekawa, bardzo fajna i była bardzo fajną komedią romantyczną, którą czytało mi się naprawdę dobrze. W projekcie Rosie facet szukał żony. W tym celu skonstruował mega formularz, dzięki któremu miał wyłonić tę idealną, jedyną, niepowtarzalną kandydatkę, która będzie dla niego idealną, doskonałą żoną. W efekcie Rosie, kiedy już facet dorobił się rodziny, przyszła pora na dziecko, co jest bardzo niespodziewane. I tutaj również nasz bohater mierzy się z wielkim wyzwaniem, jakim jest bycie ojcem. I wszystko byłoby ok, wszystko byłoby sztampą, gdyby nie fakt, że ten nasz bohater cierpi na zespół Aspergera. Przynajmniej cały świat, zarówno literacki, jak i realny, wmawia mu, że cierpi na ten syndrom. Podczas gdy tak naprawdę autor książki wcale nie potwierdza tej tezy. Don Tillman, czyli rzeczony facet, jest genialnym naukowcem, wspaniałym genetykiem, ale jest też bardzo ułomny, bardzo ograniczony pod kątem emocjonalnym. O ile pierwsza książka przedstawiała jego zmagania z trudnym tematem, jakim jest znalezienie żony, o tyle druga książka to jest już istny dramat człowieka, który stara się miłość zachować, stara się utrzymać małżeństwo w trudnym okresie, kiedy sam nie jest w stanie sobie ze sobą poradzić, z tymi myślami, które kłębią mu się w głowie. Przechodząc z komedii romantycznej, czyli pierwszego tomu Projekt Rosie, do dramatu, którym jest Efekt Rosie, Graeme Simsion zrobił najlepszy krok, jaki mógł zrobić dla tej książki. Stworzył opowieść kompletną, spójną, łączącą się z pierwszym tomem w jedną całość, dzięki czemu ta książka jest naprawdę wyjątkowa i jest takim, powiedziałbym, absolutem tego wszystkiego. Z jednej strony komedia, z drugiej strony dramat. Naprawdę bardzo dobre podejście, bardzo fajne rozwiązanie i przede wszystkim bardzo nietuzinkowy bohater, jedyny w swoim rodzaju, który sprawia, że to poznawanie tej historii z jego perspektywy jest czymś niepowtarzalnym, absolutnie niepowtarzalnym.
I żeby było mało dramatów, druga książka, którą przeczytałem w ubiegłym tygodniu, to siedem dni Eve Ainsworth. Książka, która długo za mną chodziła, a ostatecznie do przeczytania jej zmotywował mnie fakt, że na targach książki w Warszawie pojawi się jej autorka. I stwierdziłem, że jest to też idealny czas, żeby zapoznać się z twórczością i być może zdobyć w tej książce autograf. Taki czytacz jest cwany, taki. Siedem dni to historia poruszająca bardzo ważny i niestety bardzo aktualny temat. Bohaterkami tej książki jest dziewczyna, która jest notorycznie dręczona, oraz jej dręczycielka. Z jednej strony mamy dziewczynę otyłą, chodzącą w znoszonych ubraniach, niezbyt dbającą o siebie, nie za dobrze pachnącą. Z drugiej strony dziewczynę, która ma koleżanki, która, można powiedzieć, przewodzi bandzie, która dręczy tą naszą bohaterkę właśnie ze względu na jej wygląd, ze względu na to, w czym chodzi, w co się ubiera. Autorka tej książki porusza temat z perspektywy dwóch dziewczyn, właśnie z perspektywy ofiary, jak i jej dręczycielki, przedstawiając ich życia, ich styl bycia, sytuację w domu rodzinnym, pokazuje, co tak naprawdę na którą wpływa, co sprawia, że te dziewczyny zachowują się tak, a nie inaczej i co może być jakimkolwiek wytłumaczeniem tych sytuacji, do których dochodzi, kiedy one tylko się ze sobą zetkną. Dlaczego osoba silna znęca się nad słabszymi? Dlaczego osoba słabsza nigdy nie jest w stanie się postawić? Ta historia w bardzo ciekawy sposób odpowiada na to pytanie i jakkolwiek yy, jest ona bardzo dramatyczna, muszę stwierdzić, muszę przyznać, że jest to opowieść jak najbardziej prawdziwa, jak najbardziej realna. Sam, jako osoba niegdyś dręczona, nie w takiej skali jak bohaterka tej książki Jess, niemniej sam jestem w stanie stwierdzić, że pisarka, pisząc tę książkę, wykorzystała w niej bardzo dużo prawdy, bardzo dużo takich aspektów, które są rzeczywiście spotykane w świecie realnym i trudno się z nimi nie zgodzić. Jest naprawdę dobra lektura, niezbyt optymistyczna pod wieloma względami, ponieważ wszystko to, co obnaża prawdę w jakiś taki okrutny, rzeczywisty sposób, nigdy nie będzie czymś przyjemnym, czymś łatwym do przyjęcia. Ta książka zdecydowanie jest warta uwagi, ponieważ jest to ważna lektura. Ważna nie tylko dla tych, którzy są dręczeni czy są dręczycielami, ale dla ogółu społeczeństwa, ponieważ pokazuje, mówi: otwórz oczy, patrz na to, co dzieje się wokół ciebie. Być może jesteś w stanie komuś pomóc, być może jesteś w stanie kogoś ocalić. Bardzo dobra i bardzo poruszająca książka. Co prawda dzisiaj półka z Harrym Potterem przysłania nam niezgodna swym blaskiem, tudzież banerem. Niemniej nie oznacza to, że nie będzie w dzisiejszym odcinku Harry'ego Pottera, bo będzie, oczywiście, że będzie. A wy wybraliście w ostatnim plebiscycie kolejną książkę, którą będziemy dzisiaj omawiać, którą wam pokażę. Czas sprawdzić, które z wydań Harry'ego Pottera, które poddałem waszemu głosowaniu, zostało wybrane na bohatera tego odcinka. Azerskie wydanie zdobyło dziewięć głosów, bretońskie również dziewięć, dolnoniemieckie piętnaście, ormiańskie dwadzieścia pięć i mamy zdecydowanego zwycięzcę, którym jest z pięćdziesięcioma pięcioma głosami wydanie Fryzyjskie. I znowu wielka niespodzianka, ponieważ spodziewałem się, że wybierzecie wydanie azerskie albo ormiańskie jako bardziej egzotyczne, również z nietuzinkowymi okładkami. Tymczasem wy wybraliście wydanie fryzyjskie, o którym właśnie teraz opowiem wam co nieco. Być może ta okładka wyda wam się znajoma, a to dlatego, że ta książka kryje się pod piękną okładką wydania niderlandzkiego, czemu w sumie nie powinniśmy się dziwić, ponieważ Fryzja to prowincja w północnej Holandii. Ta okładka była prawdopodobnie jedną z pierwszych na świecie, na których nie pojawiła się twarz Harry'ego Pottera. I jest to też niewątpliwie jedna z najpiękniejszych okładek Pottera na całym świecie. Rok dwa tysiące jedenasty był dla tej okładki przełomowym, ponieważ od tego czasu zaczęli ją wykorzystywać inni wydawcy, w tym wydawnictwo duńskie Gyldendal. Samo tłumaczenie na język fryzyjski jest stosunkowo młode, ponieważ zostało wydane po raz pierwszy w dwa tysiące siódmym roku. Do tej pory nie spotkałem się z żadnymi wzmiankami dotyczącymi wydania kolejnych tomów w tym języku. Być może jestem niedoinformowany, a być może skończyło się tylko na wydaniu tomu pierwszego. Jednym z niewątpliwych smaczków tego tłumaczenia jest fakt, że są tutaj tłumaczone również nazwy własne oraz nazwiska. Zamiast Dursleyów mamy na przykład Muzemów, zamiast Dumbledora Perkantusa, a zamiast McGonagall O'Arling. A tak wygląda początek każdego rozdziału. Duża litera, niezbyt ozdobna, prosta, ale i tak na swój sposób piękna. I oto nadeszła ta chwila. Chwila, w której emocje eksplodują, serca popękają, a wielu młodych ludzi trafi do szpitala z zawałem serca. Przynajmniej tak twierdziliście w komentarzach. I nie chcę wyjść na świnię, ale jeżeli tak się stanie, to wiecie, jaką będę miał oglądalność. W grudniu ubiegłego roku do Polski przyjechała ona. Jedyna i niepowtarzalna kreatorka świata niezgodnej, Veronica Roth. Na spotkanie z pisarką wstępnie mieli nieliczni, a jeszcze mniej osób mogło liczyć na autograf złożony w swojej książce. Ale to już historia. Jeśli nie mieliście możliwości przyjechać do Warszawy i spotkać się z Weroniką, dziś śmiało możecie powiedzieć, że wasze modlitwy zostały wysłuchane. A to dlatego, że właśnie startuje konkurs. Konkurs jedyny i wyjątkowy, w którym będziecie mogli wygrać tę oto trylogię Niezgodnej w jednym tomie, podpisaną osobiście i własnoręcznie przez Weronikę Roth. A żeby zawalczyć o tę wyjątkową i niepowtarzalną nagrodę, musicie nagrać maksymalnie czterominutowy film, będący waszą autorską interpretacją którejkolwiek ze scen rozgrywających się w trylogii Niezgodna, w którymkolwiek z tomów. Oczywiście, poza wami może znaleźć się w filmie ktokolwiek, kogokolwiek tylko zdołacie do tego przekonać, ale i musi znaleźć się egzemplarz któregokolwiek z tomów Niezgodnej. Gotowe filmy wrzucacie na YouTube'a, a w tytule zawieracie hashtag niezgodny czytacz. Na przesyłanie waszych zgłoszeń konkursowych, na publikację filmów macie czas do trzydziestego czerwca, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć.
Pamiętajcie, co jest do wygrania, pamiętajcie, o co walczycie. Walczycie o trylogię Niezgodnej w jednym tomie z autografem Veroniki Roth. Czy może być coś piękniejszego, coś bardziej, naprawdę bardziej emocjonującego niż walka o tę książkę, a potem zwycięstwo, które zaowocuje tym, że tę książkę będziecie mogli postawić u siebie na półce, będziecie mogli ją czcić, kochać, czytać, pieścić w ogóle, spać z nią, cokolwiek tylko zechcecie. Walczcie, bo naprawdę warto. Ta okazja już nigdy więcej się nie powtórzy. Korzystając z waszego ożywienia, oddalę się niepostrzeżenie, uprzednio zapraszając do polubienia naszych profili na Facebooku, Instagramie, Snapchacie i Twitterze. Ja już uciekam, do zobaczenia w przyszłym tygodniu albo na targach książki w Warszawie. Będziemy w sobotę na Stadionie Narodowym. Pa!